Witam wszystkich. Nagrywam film, o który prosiło mnie już wiele osób. I jako że ten kanał nazywa się Żołnierz Jezusa Chrystusa, no to wypada stanąć w obronie. Więc dziś staniemy w obronie tego, co Biblia nazywa darem mówienia językami. Chcę z czystym sumieniem powiedzieć, że będzie to najrzetelniejsza analiza, jaką znajdziesz na polskim YouTubie, więc zachęcam Cię do obejrzenia do końca, dlatego że ten materiał będzie naprawdę mocny. Zanim zacznę, chcę zaznaczyć, że analiza, którą przeprowadzę, opiera się w głównej mierze na tym, co mówi Biblia, na świadectwach innych osób i na świadectwach osób, które doświadczyły tego, co Biblia nazywa darem tłumaczenia języków. Ja osobiście modlę się językami, zdarzyło mi się również te języki tłumaczyć, zdarzyło mi się również w językach śpiewać. Jest to wspaniałe narzędzie modlitewne dane nam od Boga. Dar języków przez wiele osób nazywany jest zwykłym bełkotem. Wiele osób próbuje mu również przypiąć jakąś łatkę demoniczną, nie mając ku temu tak naprawdę żadnych podstaw biblijnych. Zdaję sobie również sprawę z tego, że w przypadku języków pojawiło się mnóstwo nadużyć. Są ludzie, którzy zrobili z daru języków zwykłe show, używali ich do popisywania się i korzystali po prostu z tego daru w niewłaściwy sposób. Ale to nie dyskredytuje istnienia tego daru, a tego, kto w tych językach mówi. Ale to tyle tytułem wstępu. Przejdźmy więc do samej analizy. Zacznijmy więc od tego, czy Biblia mówi nam coś na ten temat, że ten dar języków już przeminął. Jest to taki częsty argument, który powtarzają osoby negujące dar języków, że ten dar był udzielony tylko apostołom, żeby oni mogli roznieść dalej Ewangelię. Bardzo ciekawa hipoteza, tylko tak naprawdę nie mająca z prawdą nic wspólnego. Jezus powiedział, że niebo i ziemia przeminą, ale Jego słowa nie przeminą. I On sam zapowiedział w Ewangelii Marka, że taki dar mówienia nowymi językami będzie udzielony każdemu, kto w Niego uwierzy.
A takie znaki będą towarzyszyć tym, którzy uwierzą. W moim imieniu będą wypędzać demony, będą mówić nowymi językami.
Ten werset nie mówi o tym, że tylko ci wierzący w pierwszych wiekach czy apostołowie będą mówić nowymi językami, ale mówi, że wszyscy, którzy uwierzą, będą mówić nowymi językami. Oczywiście nie każdy dar języków posiada, ale każdy, wedle słów apostoła Pawła, językami mówić może.
A chciałbym, żebyście wszyscy mówili językami, bardziej jednak, abyście prorokowali.
W ogóle ta teza mówiąca, że ten dar był tylko po to, aby roznieść dalej Ewangelię, jest kompletnie bez sensu i czternasty rozdział listu do Koryntian całkowicie ją wyjaśnia.
Wiem, kto mówi obcym językiem, nie mówi ludziom, ale Bogu, bo nikt go nie rozumie. On zaś w duchu mówi tajemnice.
I dalej apostoł Paweł pisze:
Kto mówi obcym językiem, buduje samego siebie.
Ale kto prorokuje, buduje Kościół.
Widzimy bardzo wyraźnie na podstawie tych fragmentów, że dar ten nie jest po to, aby roznieść dalej Ewangelię, ale że jest to dar modlitewny. Choć i owszem, Bóg również daje dar mówienia w takim języku nowożytnym, misjonarzom bardzo często, których posyła do miejsc, w których mają głosić Ewangelię. Czytając Biblię jednak widzimy bardzo wyraźnie, że ludzie, którzy mówili językami w czternastym rozdziale listu do Koryntian, nie rozumieli tego, co mówią. Paweł wyraźnie pisze, że umysł tego nie rozumie. Niektóre osoby, takie na przykład jak Świadkowie Jehowy, ale i nie tylko, twierdzą, że na podstawie tego fragmentu biblijnego języki ustały.
Miłość nigdy nie ustaje, bo choć są proroctwa, przeminą, choć języki ustaną, choć wiedza obróci się w niwecz. Po części bowiem poznajemy i po części prorokujemy, ale gdy przyjdzie to, co doskonałe, wtedy przeminie to, co jest cząstkowe.
No ale jakoś nie widzimy, żeby to, co doskonałe, przyszło. No bo jeśli już mielibyśmy żyć w doskonałym świecie, no to po co w ogóle miałby wracać Jezus i ustanawiać tutaj swoje królestwo? Powiedzieliśmy już więc sobie, że ten dar nie mógł ustać ani przeminąć. Przejdźmy więc do różnych rodzajów języków, które opisywane są w Biblii. Widzimy na początku dziejów apostolskich, że języki, którymi mówili apostołowie po wylaniu Ducha Świętego, były zrozumiałe dla osób, które przebywały wtedy z innych krajów w Jerozolimie.
I pytali się nawzajem zdziwieni i pełni zdumienia, czy ci wszyscy, którzy mówią, nie są Galilejczykami? Jak to jest, że każdy z nas słyszy swój własny język ojczysty?
Często zarzuty osób negujących dar języków koncentrują się wokół tego, że ludzie w Jerozolimie wtedy rozumieli te języki, kiedy apostołowie nimi mówili. Natomiast dzisiaj te języki, którymi mówią na przykład zielonoświątkowcy, nie przypominają w zasadzie żadnego języka, a zwykły bełkot. Ten argument jak najbardziej miałby sens, gdyby nie to, że apostoł Paweł napisał, że tego, kto modli się w innym języku, nikt nie rozumie i aby taka osoba modliła się o wykładnię. Apostoł Paweł nie mówi, żeby taka osoba, która modli się w językach, znalazła jakiegoś tłumacza, który ten język mógłby zrozumieć i żeby on to tłumaczył, ale mówi, żeby taka osoba modliła się o wykładnię. W Dziejach Apostolskich natomiast w drugim rozdziale widzimy, że ten język był zrozumiały i ludzie, którzy przebywali wtedy z innych krajów w Jerozolimie, doskonale go rozumieli. Widząc więc te różnice, które są pomiędzy darami języków w drugim rozdziale Dziejów Apostolskich i tym, o czym pisze Paweł w czternastym liście do Koryntian, dochodzimy do konkluzji, że dar ten, dar języków, przejawiać się może na dwa różne sposoby.
Po pierwsze, jako znak, by przekonywać niewierzących, a po drugie, jako dar modlitewny, by budować nasze życie duchowe. Może on brzmieć jak zwykły, niezrozumiały bełkot, ale może również brzmieć jak zwykły, nowożytny język. W obydwu przypadkach praktykowanie mówienia językami nie powinno odbywać się w skupiskach ludzi, w których istnieje ryzyko, że będą osoby niewierzące czy nieuczone. Miało to miejsce właśnie w dziejach apostolskich, gdzie apostołowie mówili w językach i wiele osób uważało, że są oni pijani. Miało to miejsce również w Koryncie. I dlatego właśnie apostoł Paweł pisze, że choć jest to znak dla niewierzących, to jeśli wszyscy na spotkaniu będą mówili innymi językami i nikt nie będzie tych języków tłumaczył, i jeśli pojawią się na takim spotkaniu osoby niewierzące, to pomyślą, że Koryntianie szaleją.
Jeśli więc cały Kościół zbiera się w jednym miejscu i wszyscy mówią obcymi językami, a wejdą tam nieuczeni albo niewierzący, czyż nie powiedzą, że szalejecie?
Innymi słowy, zamiast ich to przekonać, że jest to autentyczny dar, po prostu ich to zgorszy. A teraz potwierdzę to, co mówię, konkretnymi świadectwami z życia, więc słuchaj uważnie. Jedna siostra z grupy, którą prowadzę na Telegramie, została ochrzczona Duchem Świętym i zaczęła mówić nowymi językami. Z tym, że nie był to ten tak zwany niezrozumiały bełkot, a jak ona sama zrozumiała, język hiszpański. Postanowiła więc ona wrzucić to, co mówiła, w translator i sprawdzić, co jej wyjdzie. Przeczytam teraz kilka fragmentów tej przetłumaczonej na język polski modlitwy tej siostry, która otrzymała dar języków.
Na ekranie widać screeny rozmowy z Moniką i jej tłumaczenie języków, które zostało wrzucone w translator i tak jak jej wyszło, zostało to tutaj opublikowane. Jeden z fragmentów brzmi na przykład: Święty Jeszua jest moją chwałą, moją sztuką i moim Bogiem. Alleluja, chwała Bogu Twojemu. Amen.
To tłumaczenie języków, które otrzymała siostra Monika, potwierdza biblijny fragment, w którym jest napisane:
Jeśli bowiem będziesz błogosławił duchem, jakże ktoś spośród nieuczonych na twoje dziękczynienie odpowie amen, skoro nie rozumie, co mówisz? Ty wprawdzie dobrze dziękujesz, ale drugi się nie buduje.
Dodam tylko, że siostra ta nie mówi już w tym języku, a w całkiem innym. I ten, kto mówi językami, wie, że to jest całkowicie normalne, dlatego że te języki bardzo często się zmieniają. No i okej, ktoś może powiedzieć, że ten dar, który otrzymała ta siostra, jest jak najbardziej darem autentycznym, dlatego że jest to zrozumiały, nowożytny język, który można przetłumaczyć i później wszyscy go rozumieją. Natomiast to, co praktykują zielonoświątkowcy, no to zwykły bełkot i nie ma tak naprawdę nic wspólnego z prawdziwym językiem. I jak najbardziej się zgadzam. Niektóre z języków nie przypominają w zasadzie żadnego zrozumiałego języka nowożytnego. Natomiast to, że to nie jest żaden język, już nie jest prawdą. I na dowód tego nagrałem specjalnie świadectwo mojego przyjaciela Michała.
Posłuchajcie. Zaprosiłem Michała, żeby podzielił się swoim doświadczeniem z tłumaczeniem języków, które miał podczas jednego spotkania, gdzie jedna z kobiet tłumaczyła mu te języki. Michał, kiedy byłeś na pewnym spotkaniu, a właściwie to zanim na nie doszedłeś, to rozmawiałeś z parkingowym budce, w której on pracował i, i zwierzałeś mu się z pewnych rzeczy, przez które przechodzisz. Troszeczkę mu tam wylałeś przed nim swoje serce, opowiedziałeś mu, czego aktualnie doświadczasz w życiu. I, i co stało się później na tej modlitwie? Po tym, jak już porozmawiałeś z tym parkingowym, jak poszedłeś na to spotkanie modlitewne, to opowiedz, co stało się później, bo to jest naprawdę super historia.
No tak, warto dodać, że w budce był tylko ja i ten parkingowy. <laughs> To taka budka jeden na jeden, mój znajomy. I rzeczywiście byłem wtedy w trudnym czasie, narzekałem na, na różne rzeczy w życiu i też nawet na różne rzeczy takie w życiu duchowym trudne. Na spotkaniu tym prowadząca poprosiła, żebyśmy się pomodlili o coś przez dziesięć minut, no bardziej w takim rozeznanie, w jakim kierunku ma ta nasza grupa pójść. Ja nie miałem za bardzo ochoty się modlić, więc po prostu postanowiłem, że dziesięć minut będę mówił w językach. Jak się skończyło dziesięć minut, to y, y, każdy z grupy miał się podzielić, co, y, jakby, co odebrał w czasie tej modlitwy. No i też zostałem wywołany, żebym mówił, chociaż nie chciałem mówić, więc powiedziałem, że ja miałem proroctwo w językach. Dlaczego? Bo w czasie tej modlitwy w językach y, te języki zatrzymały mi się na... No co znaczy zatrzymały mi się? Słyszałem, co mówię i w pewnym momencie zacząłem powtarzać dwa jakby konkretne zdania, których nie rozumiałem. Nie, nie wiedziałem, w jakim to jest języku i było to dla mnie szczególne, bo dużo się modliłem w językach i nie zawsze tak miałem, żeby akurat jakaś szczególna fraza się zatrzymała. Więc myślałem, że może to jest proroctwo w językach, a wiedziałem, że prowadząca to spotkanie ma dar tłumaczenia języków, więc powiedziałem, że miałem proroctwo w językach, jeśli Ela będziesz to tłumaczyć, to mogę wypowiedzieć, chociaż to nie znaczy, że ja zamierzałem powiedzieć to samo, co przed chwilą powiedziałem, tylko po prostu zamierzałem otworzyć usta i mówić w językach. A czy będzie to samo? Nie miałem pojęcia. Bo tak to jest z mówieniem językami, przecież ty wiesz, że kontrolujesz, kiedy zaczniesz, kontrolujesz, kiedy skończysz, ale co mówisz w trakcie, <laughs> no to przecież nie wiesz, tak? I ona się zgodziła. Ja otworzyłem swoje usta, zacząłem mówić w językach i okazało się, że mam, że to mówię to samo, co, co, co dotychczas. I ona od razu powiedziała do kogoś, dajcie mi Biblię. Ktoś jej podał Biblię, ona zaczęła jakby przebierać tą Biblię, zatrzymała się na konkretnym fragmencie i zaczęła czytać. I to, co zaczęła czytać, to, co ja usłyszałem wtedy już po polsku, To była dokładna odpowiedź na to, na te moje narzekania do parkingowego, <laughs> których nikt nie mógł słyszeć oprócz parkingowego. Jego tam nie było, to trzeba dodać. On pozostał w budce i tam <laughs> przyjmował samochody i wydawał. A po spotkaniu to było, to było niesamowite, bo, bo no, no wiecie, no usłyszeć jakby odpowiedź na swoje narzekania w momencie, kiedy, no właśnie, i to z takiego źródła, że nie wiesz skąd, no to było coś niesamowitego. Po spotkaniu zapytałem się Eli, słuchaj, Ela, ty tłumaczyłaś języki? Ona mówi, tak. A ja mówię, i dlaczego akurat czytałaś ten fragment? A ona mówi, no bo jestem posłuszna Bogu. A ja mówię, ale co to znaczy, że jestem posłuszna Bogu? Ona mówi, no ty to powiedziałeś. Ale ja mówię, ale co powiedziałem? <laughs> No bo ja nie wiedziałem, no ja mówiłem w językach. A ona mówi, no słuchaj, kiedy ty zacząłeś mówić w językach, ja słyszę takie słowa po polsku, otwórz teraz Biblię na drugim rozdziale tej i tej księgi i zacznij czytać od początku.
Wow.
I mówi, i ona mówi, no jak słyszysz coś takiego, no to, <laughs> no to jesteś posłuszna, no to po prostu robisz. Ja, mnie to po prostu skosiło, bo no bo co, no przekonało mnie to, że, że, że no Bóg, dlaczego tak zrobił, nie mam pojęcia. No, jakby w, w językach, które, które ja wypowiadałem, zakodował niejako instrukcję dla drugiej osoby, która tłumaczyła języki, żeby ona coś przeczytała, co było odpowiedzią na moje, na te moje narzekania, które były w moim życiu, takie pytania, tak? Które, z których ja się żaliłem parkingowemu, tak.
Parkingowemu.
No więc no, dla mnie sytuacja niesamowita. To nie była jedyna sytuacja. To, te sytuacje mi się nie zdarzały często, żeby... No nie spotykam często tłumaczy języków, niemniej no ta sytuacja jedna z kilku w moim życiu, kiedy, kiedy właśnie mówiłem w językach, było tłumaczone, albo kiedy byłem świadkiem tego, jak te języki były tłumaczone na polski, były no po prostu no, no, no niesamowite.
Na podstawie tego świadectwa widzimy, że jest również coś takiego jak język duchowy, anielski, którego nikt nie rozumie i który dla wielu brzmi po prostu jak zwykły bełkot. Ale nawet ten bełkot człowiek duchowy może przetłumaczyć, jeśli modli się o tłumaczenie. To są rzeczy duchowe i należy je duchowo rozsądzać. Jeśli dla czyjegoś racjonalnego umysłu to totalnie nie ma sensu i on nie potrafi zrozumieć, jak jakiś niezrozumiały bełkot, czy dwa słowa wypowiedziane w jakimś niezrozumiałym bełkocie można przetłumaczyć jako kilka zrozumiałych zdań, no to niech lepiej przeczyta najpierw ten fragment Biblii, a może zrozumie.
Głupstwo Boże bowiem jest mądrzejsze niż ludzie, a słabość Boża jest mocniejsza niż ludzie.
Jeśli ktoś próbuje sobie to wszystko racjonalnie poukładać w głowie, to z pewnością mu się nie uda. Biblia pełna jest historii, które nie mają z logiką kompletnie nic wspólnego. Spotkałem się też z zarzutem, że mówienie językami to wypowiadanie losowych słów. Tego, co nam ślina na język przyniesie, że to jest tak zwana projekcja umysłu. Spójrzmy więc, czy faktycznie tak jest. Tak się składa, że pewien doktor imieniem Andrew Newberg postanowił sprawdzić aktywność mózgu osób, które się modliły. W tym również zbadał on osoby, które mówiły w językach. I zobacz, co te badania pokazały.
Dziś egzaminujemy chrześcijańską praktykę mówienia językami.
Today we examine the Christian practice of speaking in tongues. Those outside the church often say it's nothing more than gibberish, but some Christians claim that it's the purest form of prayer, beyond the constraints of normal language.
Ci spoza środowisk kościelnych twierdzą, że to bełkot, ale niektórzy chrześcijanie mówią, że jest to najczystsza forma modlitwy, wykraczająca poza ograniczenia normalnego języka.
A vast number of people out there that because they did not personally experience it or have been taught against it all their lives, there's no way they have the ability to embrace it.
Wielu ludzi, którzy nie doświadczyli mówienia językami albo byli nauczani całe swoje życie przeciwko językom, po prostu nie ma takiej możliwości, byś ich przekonał. Więc to jest powszechne po prostu, że jesteśmy przez nich wyśmiewani.
So that's common. We're still mocked people don't know how to It's all in yellows and reds here.
Na Uniwersytecie Pensylwanii doktor Andrew Newberg szuka wyjaśnienia tego, co wielu nazywa niewyjaśnionym.
At the University of Pennsylvania, Doctor Andrew Newberg is looking for an explanation for what most regard as unexplainable.
I mean, it's not language.
Więc to nie jest zwykły język, który aktywowałby przedni płat mózgu.
It's not regular language, at least, that would normally activate the frontal lobe.
Newberg is exploring the relationship between faith and science, studying what happens in the brain during the deepest moments of faith.
Doktor Andrew Newberg bada połączenia pomiędzy wiarą i nauką, studiując, co dzieje się w mózgu człowieka podczas najgłębszych przeżyć duchowych.
He's recently published a study of Americans speaking in tongues.
Opublikował właśnie wyniki badań Amerykan mówiących w językach, co ciekawe odkrywając, że to, co dzieje się z nimi na poziomie neurologicznym, wygląda bardzo podobnie do tego, co, jak twierdzą, dzieje się z nimi na
Remarkably, he discovered that what's happening to them neurologically looks a lot like what they say is happening to them spiritually.
Sure we got your whole head in there.
poziomie duchowym.
We asked Pastor Jerry Stoltzfus to come to the university to have his brain scanned while he speaks in tongues.
Poprosiliśmy pastora Jerry'ego Stoltzfusa, by podał się badaniom na uniwersytecie i pozwolił przeskanować swój mózg.
This way, we could see the experiment in action.
Kiedy będzie mówić w językach, byśmy mogli zobaczyć eksperyment w działaniu.
I don't think faith has anything to be afraid of from science. Science validates faith.
Myślę, że wiara nie ma się co obawiać nauki.
So bring it on.
Nauka potwierdza wiarę, więc jakkolwiek są fakty, po prostu je podajcie.
Whatever the facts are, bring it on. Just go ahead and, and you can begin prayer. And
W pierwszym eksperymencie
First, he's told to pray in English.
Father, I pray for each of the family members involved in this study.
poproszono go, by mówił po angielsku,
Grant them what they are looking for in their personal lives, for their vision and their potential.
Then he's told to speak in tongues.
a następnie, by pomodlił się w językach.
This is the first scan when he was in prayer, speaking in English.
To jest pierwszy skan mózgu, kiedy modlił się po angielsku, a to drugi, kiedy modlił się w językach.
This is the second scan when he is praying in tongues. When they're actually engaged in this whole very intense spiritual practice, religious practice for them, their frontal lobes tend to go down in activity.
Kiedy zaangażowani są oni w tą duchową praktykę, ich płat czołowy po prostu się wyłącza. I myślę, że jest to całkowicie spójne z tym doświadczeniem, o którym oni mówią, że są jakby wyłączeni i że to głos Boży, Duch Boży, który mówi przez nich.
But I think it's very consistent with the kind of experience that they have, because they say that they're not in charge. They're, it's the voice of God, it's the Spirit of God that's moving through
In earlier studies, Doctor Newberg looked at what happens in the brains of Buddhist monks meditating and Franciscan nuns praying.
We wcześniejszych badaniach doktor Newberg badał, co dzieje się w mózgu buddyjskich mnichów medytujących i modlących się zakonnic. I było to zaskakująco inne niż to, co działo się z tymi, którzy mówili w
And it was noticeably different from what happens to tongue speakers.
That's in fairly stark contrast to the, the people who are like the Buddhists and the Franciscan nuns who were in prayer, because they were very intensely focused, and in those individuals in the frontal lobes actually increased.
językach. To bardzo kontrastuje z buddystami i zakonnicami, dlatego że oni byli bardzo skupieni, a ta aktywność w ich płacie czołowym jeszcze się zwiększyła.
Czy to nie jest niesamowite? Nauka dokładnie potwierdziła słowa apostoła Pawła z czternastego rozdziału listu do Koryntian.
Jeśli bowiem modlę się obcym językiem, mój duch się modli, ale mój rozum nie odnosi korzyści.
To tyle, jeśli chodzi o dar języków. Widzimy na podstawie Biblii, świadectw i nauki, że języki te, nawet te, których nikt nie rozumie, są autentycznym darem Ducha Świętego. Jeśli natomiast ktoś to odrzuca, gardzi tym i wyśmiewa, to nie odrzuca samego daru, ale dawcę tego daru. Szczerze powiedziawszy, to ja nawet jeśli nie wierzyłbym w to, że dar języków jest na dzisiaj, to nie miałbym w sobie na tyle zuchwałości i pychy, by nazwać to diabelskim bełkotem. Jak niewiele bojaźni Bożej trzeba w sobie mieć, żeby w ogóle tak twierdzić. Ja naprawdę tego nie rozumiem. Jeśli obejrzałeś ten materiał do końca, nie przekonuje cię Słowo Boże, nie przekonują cię świadectwa innych braci i sióstr w wierze, ani fakty naukowe, no to z pewnością nic ciebie już nie przekona. Natomiast jeśli przesłuchałeś ten materiał do końca i zostałeś przekonany o tym, że żyłeś w błędzie i że dałeś się okłamać i że nazywałeś dar języków diabelskim bełkotem czy zwykłym bełkotem, to zachęcam cię do tego, żebyś pokutował. Pokuta jest naprawdę czymś wspaniałym, dlatego że nie ma człowieka, który nie popełnia błędów. Wszyscy je popełniamy. Człowiek, który pokutuje, utrzymuje swoje życie w pokorze przed Bogiem. Natomiast jeśli chcesz polemizować z tym, co zostało powiedziane o darze języków w tym nagraniu, to od razu cię uprzedzę, że jeśli biblijnie nie jesteś w stanie wykazać mi, że się mylę, to najlepiej sobie daruj, dlatego że świadectwo Boga jest dla mnie ważniejsze niż świadectwo człowieka. Świadectwo Boga, który przez apostoła Pawła powiedział:
Nieodwołalne są bowiem dary i powołanie Boże.
Jeśli dotrwałeś do końca, dziękuję. Standardowo, jeśli materiał Ci się spodobał, możesz zasubskrybować kanał, możesz zostawić komentarz, łapkę w górę i udostępnić ten materiał koniecznie tym, którzy nie wierzą, że dar języków jest na dzisiaj. Dziękuję jeszcze raz i do usłyszenia.